Kiedy siedzę w samotności, I can focus the best. Życie nieraz pokazało mi, że jest jak wielki test. Czasem bywałem na górze, czasem na dnie, wiesz. Każdy z nas tak miał, jak nie you fucking lucky mate a. Z każdej opresji, ziomuś, wychodziłem z lekcją. Były momenty, w których było w kurwę ciężko. Każdy moment tylko mnie utwardzał, wiem to. Dziś żadne dziecko, you can wish me all the best, bro. Lecę przed siebie, mam obrane cele, dążę wytrwale. Koniec wymówek, dragów, alko czy imprez nad ranem. Zmiotę tą rap grę, wbijając w nich prawdę, bo zakłamani są tak bardzo, że karmią się kłamstwem. Młody gniewny, od tak sobie napierdalam punche. Podbij na koncert, a zobaczysz, ile sił mam, bracie. Ludzie stoją za mną, bo wiedzą, że piszę prawdę. Propsują teksty, bo dla nich są coś warte. Mam garstkę tych prawdziwych, śmiało ich nazwę braćmi. Traktuję jak rodzinę, chociaż każdy z innej matki. To Polska, Anglia, witam na wyspie Diabła. Jedyne, co łączy nas, to przede wszystkim rap gra. Mam garstkę tych prawdziwych, śmiało ich nazwę braćmi. Traktuję jak rodzinę, chociaż każdy z innej matki. To Polska, Anglia, witam na wyspie Diabła. Jedyne, co łączy nas, to przede wszystkim rap gra.
Them times I was on the run, the feds were getting closer. But I just saw it as an obstacle, hopped up and over, head to Poland, started off a roller coaster. Now I got a Polish team in Britain, but I always have my team in Polska. I'm a leader, I was never good with taking orders. Hopping borders, had a brother living in Jelenia Góra. E S S, my Ponglish family, now I'm always with you. Remek Holler with this remix, and I caught the bullet before he shot the pistol. Emigrant Familia all around the map. Trzymamy się w rodzinie, keep it in the fam. Back when I was living Poland, always sleeping comfy. You know I got a second home if I leave the country. English, Polish mixed together made another banger. To Polska Anglia do it better than them other rappers. Yeah, I said we strong together, he don't get the message. I just told him, man, nie gadaj, kurwa, nie chcę wiedzieć.
Mam garstkę tych prawdziwych, śmiało ich nazwę braćmi. Traktuję